Siemanko, to jest Sinmivak, witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj gramy Camillą. Jak widzicie, w lewym dolnym rogu trochę mi spadło się w punktach. Na ostatnim streamie miałem wbić 1 KLP, a poszło w drugą stronę, spadłem z Challengera. Ale to kwestia chyba teraz jednego wina, max dwóch i znowu tego Challengera mam. Teraz próg jest w miarę wysoko. I co, Camillą ostatnio rzadko gram. Historycznie to jest moja najlepsza postać, natomiast już w mecie jakiś czas nie jest. Od kilku lat jest wybierana bardziej jako taki sytuacyjny heros. W tej grze nie jestem pewny, na kogo gram. Możliwe, że na Ambessę, bo ma Electrocuta, jest ustawiona na midzie, natomiast wolałem nie ryzykować, zacząłem z Doran Shieldem. No i nieważne, na kogo będę grał, no to po prostu obie opcje powinny być stabilne. O, spotkałem tutaj pana gazownika tak zwanego. Próbuję go trochę obić, bo nie chcę mu dać proksować tego wave'a. Tam na bocie już jakaś zadyma. Mamy trochę dziwny draft, bo mamy takie postacie, które są dobre, jeżeli przeciwnicy wbiegają, czyli Cassiopeia i przykładowo Thresh. I mamy też Camille i Ziggsa, którzy chcieliby wbiegać do przodu i robić to swoje combo. To ja wskakuję i Ziggs erkuje, więc taki trochę miszmasz. Zobaczymy, jak to później będzie. Póki co skupiam się na tym, żeby obijać Singeda, żeby w momencie, gdy on pójdzie proksować wave'a, to spróbować go po prostu wtedy zabić. Bo jeżeli dojdzie już do proksowania, no to już tak było kilka razy na odcinku, że po prostu no nie będzie laning phase'u, a jak nie ma laning phase'u, no to są trochę nudy. Więc tutaj staram się co w mojej mocy robić, żeby jakoś tutaj go obić, żeby teraz w niego wbiec, jak będzie tu przebiegał, ale jednocześnie nie chcę oddawać całego wave'a, no póki co muszę się skupić na wave'ie. Bo zabić go raczej nie zabiję, jako że on gra phase rusha. Jakby nie grał phase rusha, to może bym w niego od razu wbiegał. Oczywiście spróbuję tutaj mimo wszystko podejść i jakoś tutaj w niego wskoczyć. Może spalę mu flasha albo coś. Dobra, wbił trzeci level, więc nic mu nie spalę. Tracę za to jednego miniona expa. Niestety straciłem, jest jak jest. Na midzie dostajemy ganka. No ja sobie po prostu farmię. No i co, niestety Singed dostał recall za darmo. Jakoś mnie to nie cieszy i niestety też widzę, że nie dałem punktu W, tylko drugi punkt w Q. Ale może jakoś przeżyję. No i co, jako że gramy na tę wersję Singeda proksującą, no to moim celem będzie po prostu starać się go obijać, żeby nie dać mu proksować, bo mimo wszystko gram taki mecz, w którym chciałbym go dojeżdżać i no tym bardziej, że jest to Singed, no to chciałbym nie dać mu doprowadzić do tego proksowania. Muszę też sobie teraz zwardować, bo akurat mogą mnie łatwo zabić na ganku. Ale czy ja mogę cokolwiek zrobić na to jego proksowanie? On po prostu sobie biegnie tego przed siebie i nie ma zabawy tutaj za bardzo. O, tutaj powinien być dobry trade. Fajnie go tutaj obiłem. To może tutaj będzie potencjał, żeby go zabić, jeżeli będzie proksował. Tylko że teraz nie wiem, czy tam mój Udyr nie pada. Nie był to najlepszy chyba krab grany. W teorii niby mogłem tam zejść, ale to zawsze jest taka sytuacja, w której mi się będzie rozbijał wave pod towerem, tam jest jakaś walka, której nawet nie wiem, czy wygramy, no bo oni są mocniejsi. Są do przodu, Singed jest zawsze pierwszy, więc w takich sytuacjach, szczególnie na takich postaciach, które potrzebują tej farmy, żeby jednak doskalować tak jak Camille, no w tej sytuacji nie byłem fanem, żeby tutaj schodzić.
Może ostatecznie wyszłoby to jakieś, nie wiem, 1 za 2 zamiast 2 za 0 czy coś, ale wolałem po prostu zagrać pod siebie. Bo w tej grze, patrząc na to, jakie mamy czempiony, wydaje mi się, że muszę być do przodu. Bo jak nie będę do przodu, to duża szansa, że będziemy trochę useless. Dobra, od razu tutaj tepuję i zobaczymy, co przyniesie los. On będzie starał się oczywiście tutaj proksować. O, nie trafiłem. No dobra, ważne, że Q trafione. Minusów to nie będę miał szóstki na tym wave'ie, dlatego że pamiętacie, że tam zgubiłem jednego miniona. Zawsze na wave'ie z piątej minuty macie szósty poziom, natomiast ja zgubiłem jednego miniona, widzę, że nawet chyba dwa, jeżeli chodzi o expa. Ale za chwilę w sumie będę miał TR-kę, więc może go jakoś zabiję, jeżeli on by biegał po te wave'y. No ale widzę, że wszędzie Eliska nas zabija, więc ta gra nie wygląda najlepiej. Ale zobaczymy, może to jest w końcu jedna z tych gier, w której nie jestem kierowany, a może będę kierował. Ja wstaję Void Graby, to może tutaj będzie jakaś fajna walka, szczególnie, że może tutaj uda się zagrać pod push. O, przerzucił mnie, klikałem E. Puszuję to jak najszybciej i zejdę tam. Może kogoś wyłapiemy. Zagramy pod jakiegoś shutdowna na Elisce. Puszuję to i schodzę. Oni nadal są o wiele mocniejsi w tej walce, natomiast patrząc na to, że mamy tutaj zejście Thresha i najpewniej przewagę liczymy przez chwilę, to pewnie będzie spoko. Raczej po prostu bierzemy to za darmo, ja sobie też zgarnę Honeyfruta i wracam na topa. Eliska na bocie, będą próbowali dive'ować Ziggsa. Próba to raczej za mało powiedziane, raczej po prostu go tam zabijają. Mój Ziggs nie może nic na to zrobić. Może mógł co najwyżej biec przed siebie i zagrać pod wave'a. Bo tam mała szansa, że ogra, ale paść na pewno tam padnie. No a my farmimy dalej. Singed wrócił z bazy z całkiem niezłymi przedmiotami, więc pomimo tego, że czuję się mocny, to i tak muszę uważać. No mam 1 golda w plecaku, a on właśnie tego golda wykorzystał. Ale mimo wszystko spróbuję tutaj poszukać trade'ów. Okej, on od razu zerkował. Nie wiem, czy ktoś tutaj jest, czy on po prostu tak zerkował. Może on tutaj po prostu wygrywa. Nie sądzę, że mnie tutaj zabił. Ja tutaj mogę po prostu sobie wybiec. Nie chciałbym mu dać w pełni wykorzystać tej erki i wziąć tutaj całego wave'a, więc spróbuję mimo wszystko tutaj popodchodzić. Ale chyba tutaj niczego nie wymyślę konkretnego. No dobra, teraz muszę w sumie stąd zawijać, bo dużo tutaj nawet HP-ków straciłem. Okej, i on tutaj znowu recalluje. No to jest właśnie Singed z tymi butami, o których wam mówiłem, jak nagrywałem Cho'Gatha. Można po prostu wchodzić w trady tego typu i od razu sobie zrecallować. No i jak ja mam counterplay, wave'a szybko nie spuszuję, bo gram Camillą. On już sobie biegnie z bazy, a ja muszę recallować. Przynajmniej powoli zaczynam mieć sensowne przedmioty. Jeżeli ja dostanę jakieś fragi w tej grze, to myślę, że jest potencjał, żeby to skierować jakoś na side. Z minusów to będzie tylko Eliska, która po prostu będzie cały czas biegała po mapie i każdego one-shotowała.
Ale jeżeli jakoś może za chwilę znajdę jakiegoś roama do mida, albo nie wiem, przykładowo zabijemy może jakoś tego Singeda, to bardzo by mnie to przyspieszyło. Więc może chciałem tego poszukać, jeżeli Udyr by tutaj podszedł. Bo jest to coś, co... Dobra, udało mi się przeskoczyć nad jego podrzutem. Mimo wszystko on ma Phase Rusha i ma Ghosta, więc chyba tutaj niestety nie zabijemy go. Ale przynajmniej nie łapie mi wave'a między towerami. Więc może postaram się spuszować tego wave'a i zejść do mida. W sumie nie mam erki, więc nie wiem, czy tam będzie sens schodzić, ale zobaczymy. Brakuje mi 500 golda do Trinitki. Na Trinitce już się zacznie zabawa. Pytanie, czy będziemy chcieli się bić o Void Graby. Wstają one za 20 sekund. Jako że nie jestem pewny, to po prostu je zwarduję i zobaczę, co się będzie działo. Bo jeżeli się nie będziemy bili, a nie wiem, przykładowo Singed tam zejdzie to robić, to mogę spróbować przynajmniej spuszować top wave'a, żeby on cokolwiek stracił. Albo może, nie wiem, może jakiegoś smoka zrobić, albo znaleźć ganka na bocie. Widzę Eliskę, więc mogę tutaj spróbować w niego wskoczyć. Zawsze jakieś tam obrażenia mu zrobię. Tym, że też muszę uważać, żeby tutaj nie stracić za dużo HP, bo mogliby mnie tutaj próbować dive'ować. Zamiast zrobić Void Grabów. Oj, tam drużyna się zaczęła bić, ale znowu to nie jest dobra walka, bo Singed znowu spuszował, ja muszę łapać wave'a pod towerem. Ale dobra, przynajmniej przeżyli. Brakuje mi 100 golda do Trinitki. Jeżeli ja sobie tutaj dofarmię to i oni jeszcze nie zrobią Void Grabów, to mogę recall TP. Ale nie będzie to możliwe. Dopuszuję to i tam zejdę. Mój team już tam schodzi. Ja nie mam jeszcze erki, dlatego nie chciałem schodzić pierwszy. Jakbym miał, to schodziłbym pierwszy, żeby ich zamykać. Ale zobaczymy, może tutaj złapię tę Eliskę. Fajnie było, bo jest shutdown za nią. Nie gadaj, że tutaj każdy przeżyje. Dobra, ostatecznie chyba każdy przeżyje od nas, a każdy padnie od nich. Dobra, ja tutaj nie biegnę z powrotem na topa, chyba po prostu od razu recalluję, wyszło 4 za 0. Nie wiem nawet, kto tutaj pofleszował, a kto nie. Od razu tutaj tepnę na topa i postaram się zagrać pod jakieś plate'y, żeby zgarnąć sobie trochę golda. No jak widzę na tabie, Singed ma tutaj buty piątki, więc on tutaj w miarę szybko oczywiście przyjdzie, ale może się uda zgarnąć tutaj przynajmniej jednego plate'a, może nawet dwa. Zobaczymy, jak szybko spuszuję tego wave'a, pewnie nie za szybko. Nie gram też Demolisha, więc zobaczymy, ile wezmę. Dobra, zaczynamy hitować tower. Nie mam tam TPK, więc tam do was, panowie, nie dołączę, ale zgarnę sobie tutaj dużo golda, więc wynikiem tej walki jest oczywiście dużo golda, bo i tam 4 za 1 wyszło, znaczy 4 za 1, 4 za 0 chyba, nie jestem pewny. I zgarnąłem sobie tutaj 3 plate'y, więc super. No i teraz tutaj Singed za bardzo nie może kozaczyć, bo jeżeli on stroluje, to ja mogę go nawet zabić. Chyba nawet tutaj go zabijam. Dał sobie plamę pod nogi.
Ale ja tutaj go zabijam. No i co? Może nawet wezmę tutaj tower. W momencie, gdy macie już Trinity na Camille i kogoś zone-shotujecie, albo nawet, znaczy zone-shotujecie, po prostu zabijecie, czy to na ganku, czy to solo, to ilość golda, którą dostajecie, jest najczęściej podwójna, no bo po Trinitce już giga szybko bierzecie te towery. Lubię grać Camille, to jest mój ulubiony champion, ale tylko jak jestem do tyłu, albo tylko jak dofarmię Trinity, gdy gra jest w miarę spokojna, bo tak jak ten champion kiedyś był giga mocny na linii, wygrywał większość matchupów, to teraz tak nie do końca jest. Oczywiście nadal można grać pod zadymę i się dużo tradować, ale raczej musicie właśnie mieć to Trinity. To też jest jeden z głównych powodów, dlaczego Camila właśnie częściej nie jest grana, no bo zazwyczaj trochę tego czasu zajmuje, żeby wyfarmić to Trinity, gdy gra jest równa. Więc trzeba często przykładowo oddawać Void Graby czy coś. Ale właśnie jak już dofarmicie to Trinity, czy to w spokojnej grze, czy to jak jesteście do przodu, no to wasz champion staje się jednym z najmocniejszych czempionów w grze. I w tej grze możemy też wytestować build pod Spear of Shojin, dlatego że niedawno w patchu zmienili to, że Spear of Shojin też, czy Riftmaker zwiększa obrażenia na true damage'u, więc no na Camili wiadomo, jak to jest. Nie wiem, może Spear of Shojin zmieniał, a Riftmaker nie, nie wiem, coś tam zmienili z tym true damage'em, bo widziałem, że gracze Cho'Gatha się zachwycali, że Riftmakera można składać, ale co to dokładnie się tam pozmieniało, to nie wiem. Dobra, Eliska tutaj szła, więc muszę uważać, żeby tutaj nie przesadzić. Moim celem jest po prostu tutaj zgarnąć wave'a, żeby oni tutaj po mojej stronie mapy nie mogli nic zrobić, bo my gramy do bota, więc po prostu tutaj wychilluję. Może nawet zejdę do mojego red buffa, żeby sprawdzić, czy czasem Eliska go nie robi, bo teraz chwilę nie mam co robić. Jako że nie wiem, gdzie ona jest, to nie mogę grać agresywnie, ale dobra, red buff tutaj stoi. Mogę sobie tutaj podejść z czerwonym trinketem. Jeżeli tutaj nie mają żadnej wizji, to mogę spróbować wyłapać Singeda, jeżeli by grał tego wave'a. A jeżeli nie będzie grał pod wave'a, to po prostu to spuszuję i będę grał tutaj głęboko. Dobra, biorę tego wave'a. Pytanie, czy ja mogę grać dalej. W teorii nie widzę Eliski, ale chyba i tutaj... Ty, co się dzieje z minionami? Chyba i tutaj... Aha, DCK dostałem. Myślałem, że miniony się zlagowały, a ja DCK dostałem. No dobra, wróciło mi do gry. Nie wiem, gdzie jest przeciwny team. O, nie trafiłem tego. Jakbym to trafił, to chyba go zabijam, a teraz nie wiem, czy nie jestem martwy. Bo raczej ktoś tutaj schodzi do mnie z mida. Nie wiem, jak mam uciec z tej sytuacji. Próbuję może uciec do tego planta. No dobra, na szczęście nikt tutaj nie biegnie. Ale przyznam szczerze, że nie wyglądało to najlepiej. Na szczęście mnie nie zabili na DCK. Mam TPK za 10 sekund, więc może mógłbym tam tepnąć. Póki co stanę tutaj przy ściance i poczekam. Jeżeli Singed będzie grał tutaj pod wave'a, no to oczywiście mogę wykorzystać tę ściankę, no bo gram Camilą, więc mogę po prostu w niego wskoczyć. Ale nie wiem, widzę, że on nie gra pod wave'a, tylko chyba zrecallował. No dobra, to ja po prostu sobie zgarniam tego wave'a. Singed tutaj jest. Jeśli on nie będzie jakoś bardzo blisko w momencie, gdy będę w niego wchodził, to chyba nie chcę po prostu jakoś bardzo głęboko skakać.
bo nie chcę też tracić HP-ków za darmo, po prostu spuszuję tego wave'a i pójdę do bazy. Będę miał dwa przedmioty na Camille w 16 minucie, no to jest bardzo dobry wynik. Zazwyczaj macie pierwszy przedmiot około tej minuty, gdy gra jest spokojna, a ja dostałem dużo złota za darmo, więc teraz będzie drugi przedmiot. To ta gra wyglądała fatalnie, a nagle każdy u mnie z drużyny zaczął stompować, nie wiem, jak to się wydarzyło. Chyba po tej walce tutaj gra się odwróciła. Natomiast nadal trzeba uważać, bo ta gra nie będzie łatwa. Smok wstaje za 40 sekund i będzie to ich trzeci smok. Ja postaram się zrobić tyle presji, ile mogę na topie, ale czekajcie, może tutaj będę szukał TPK, ale Cassiopeia powinna to wygrywać. Tak patrzyłem, bo jeżeli jakaś Eliska by tu była, to bym oczywiście tepował, bo byśmy wygrywali 2 na 2. Ale w tej sytuacji chcę iść na topa i chcę rozciągnąć mapę, no bo wygrywam solo na każdego, smok za 20, mam TPK. Mogę po prostu wykorzystać fakt, że jestem bardzo mocny i mogę trochę rozciągnąć mapę. Jeżeli oni się będą grupować za darmo, to ja mogę tutaj pushować, oni tracą wave i może tower i zawsze tam mogę tepnąć. A jeżeli ktoś tutaj będzie, no to też mogę tepnąć i może nawet kogoś zabiję przed tym. Mamy po prostu więcej opcji, grając w taki sposób. Jeżeli oni się grupują tam for fun, to ja podchodzę i hituję tower. No dobra, może nie for fun, no bo wiecie, to trzeci smok może być dla nich. Ale patrząc na to, jak wygląda nasza pozycja na mapie, to nie za bardzo tam byliśmy gotowi do walki. Za chwilę mogę spróbować tepnąć, ale chciałbym spróbować dokończyć ten tower. I teraz może tam zejdę. Dobra, tepuję tutaj. Może powinienem biec do Ziggsa, ale tak szczerze myślałem, że będzie martwy, więc możliwe, że go sprzedałem trochę. Ale zabiję tutaj innych, więc powinno to wyjść w miarę worth. Od razu erkuję chyba tutaj Singeda. Kurde, myślałem, że pobiegnie tutaj Udyr, ale nie wygląda to źle. Chyba tutaj po prostu czyszczę ten fight. Szkoda, że Q się nie skastowało drugie. Ale tym razem się skastowało, więc trochę tych obrażeń jest. Nie wiem, czy czasem oni FF nie dadzą. Patrząc na to, jakiego stompa teraz zostali. Jeszcze Cassiopeia tu nawet nie było, ona sobie puszuje bota. Ja zgarnąłem 700 golda na topie za darmo za tower, zgarniemy jeszcze 700 golda na bocie. Zabiliśmy ich, zajsowaliśmy ich i jeszcze prawdopodobnie weźmiemy smoka i może mid tower. Nie wiem, czy ja tutaj zdążę ten mid tower zgarnąć. W ciągu ostatniej minuty zgarnęliśmy nie wiem ile golda, pewnie z 5 koła. No dobra, może z 5 koła to przesadziłem. Ale wiecie, całkiem sporo. Dobra, idę szybki recall. Jest tutaj jakaś zadyma, więc chyba zostanę na mapie. Najwyżej będę grał po prostu pod wave'y. Jeżeli okazałoby się, że oni biją się o tego smoka, no to przynajmniej będą tracić wave'y. A tak to mniej więcej będę miał takie samo tempo co moja drużyna, bo za chwilę pewnie oni będą recallować, bo też mają dużo golda, a ja zrecalluję razem z nimi. Oho, nie wiem, tutaj nie będzie problemów. Nie mam za dużo many, także dlatego uważam, że mogą tu być problemy. Muszę chyba w niego flashnąć i spróbować go zabić i uciec. Dobra, teraz muszę biec przed siebie i uciekać. Poszedł tutaj tepek Ambessy, dlatego musiałem jak najszybciej go zabić. No ostatecznie Eliska tutaj nie biegła, no ale jakby cały czas tutaj biegła, to musiałem po prostu biec przed siebie, bo inaczej bym nie mógł uciec. Stąd taka decyzja. Trzy przedmioty w 20 minut na Camille. Oj, no aż chce się grać, aż chce się grać. Dobra, na midzie chyba zabijamy. Spróbuję może tutaj Ambessę przeciąć. Dobra, ona nie biegnie.
Przez rzekę, więc po prostu zagram sobie tutaj pod wave'a i pewnie zaczniemy tutaj Atakana. Nie ma co chyba gonić tej Ambestii, ja bym to po prostu zaczął. No dobra, widzę, że mój team goni, no to ja sobie po prostu tutaj sfarmię i w razie potrzeby tam pobiegnę, ale myślę, że nie będzie takiej potrzeby. Po prostu zacznę już Atakana razem z Cassiopeą. Dobra, mamy Atakana, ja tutaj muszę zająć się podnoszeniem różyczek, bo nikomu się nie chce. I teraz sobie po prostu chyba zejdę do mida i spróbuję może tam kogoś wyłapać, jakoś Sivir, jeżeli byłaby solo. Użyję czerwony trinket i tutaj przebiegnę. Może się mnie tutaj nikt nie będzie spodziewać. Jest to też trochę ryzykowne, bo też nikogo nie widzę, więc nie wiem, czy jest sens w ogóle ryzykować, no bo ten brak gry nie zmieni. Natomiast może przynajmniej przeciwnik się zdenerwuje i szybciej da FF-a, jeżeli go zabije. O, może tym razem para na Singeda? Kurde, wypadłem poza Erkę. Specjalnie się tak trochę cofnąłem, żeby... Czekajcie, ty. Ale zawiało. O, Daria Zawiałow, tutaj nie trafiłem tym. Trochę szybki był, ale strollowałem to, powinienem to trafić. Nawet nie wiem, co mówiłem, to sorry, nie powiem wam nic. Jakby to powiedział Krzysztof Ibisz, uprawiałem tak zwany yapping. Nie będę już yappingować. Znowu Sivir tutaj przyszła. Kusi, żeby wskoczyć do... Oj, dużo przeciwników tutaj jest. Mrugnąłem, a tu nagle trzech było. Chyba nie chcę recallować. Nie mam za bardzo nic do kupienia. Wolałbym po prostu tutaj zostać i się pokręcić. Może kogoś wyłapię zaraz. Nie wiem, czy tutaj jestem fanem tego przejścia przez Thresha, bo tu mogą być trzy osoby. Ja nie za bardzo chcę ich face-checkować, bo nie mam merców jeszcze. Jak będę miał merca, to będzie na pewno trochę łatwiej tutaj grać. Ty, a ta Sivir nie przesadza na tym wave'ie tutaj? Razem z Threshem tutaj spróbujemy ją pogonić. Chyba tutaj przegła pałkę, mówiąc ładnie. Kusi, żeby tutaj zagrać 2 vs 5. O, bomba szybka? Kurde, nie zdążyło się Q rzucić, bo dali FFA. Ale dobra, win to win. Ty plus 18 dostałem? Nie było mnie 3 dni w domu i co, nagle MMR-y się zmieniły? No dobra, trochę dziwne, że plus 18, ale dziękuję za oglądanie tej gry i do zobaczenia dalej.